Teraz mogę się przywitać z wami yy, yy, już na spokojnie. Cześć, siemanko, witam was z tej strony Blox. Dzisiaj będziemy Dzisiaj będziemy eksplorowali gigantyczny obiekt, jakim jest jedna z opuszczonych y, fabryk w Polsce. Y, obiekt jest gigantyczny, tak jak już mówiłem. Y, eksploracja dzisiaj może być dość chaotyczna z uwagi na to, że obok jest prowadzona rozbiórka tego budynku. Jakby tutaj przejść? Widzimy pełno gaśnic. O kurczę. Piwnice pełne zalegającego prochu. Te gaśnice chyba jeszcze są pełne. Tak, one są pełne. Wyjście ewakuacyjne. Budka. Albo do kontroli, albo do czegoś innego. Zobaczymy. Jak widzimy, tu są jakieś szafy sterujące.
Jestem teraz na piętrze wyżej niż były te, mm, niż były te y, szafy rozdzielcze, które wam pokazałem. Chyba wrzucę napisy, bo nie chcę się drzeć, a mm, pracuje tutaj koparka, więc gdzieś są tu ludzie, pracownicy. Zobaczcie, jaki tu jest widok. Zobaczcie, jaki tu jest widok na te wszystkie rury, które się obracały, bo tutaj są silniki potężne. Zaraz to zobaczycie. Tam się znajdują potężne silniki do obracania tymi rurami. Jak widzicie, tu jest też taśmociąg, który nie wiem dokąd prowadzi, ale wiem, że tam gdzieś jest kopara, więc nie będę tutaj wychodził. Poza tym on tu nigdzie mnie nie zaprowadzi, ponieważ jest dostępna klatka schodowa. Jestem pod ogromnym wrażeniem rozmiaru tego budynku, tego praktycznie kompleksu, który eksploruję. Tutaj kolejna szafa. Sterownia wag dozujących młynów surowca. Nie wiem, co jest w środku, bo, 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 bo lampę schowałem. O, przyświecę sobie telefonem, żeby nie spaść. Tutaj jeszcze przyciski. Licznik. Teraz może pójdę tutaj zobaczyć, co tutaj jest. Taśmociągi. Kolejne młyny. O wow. O, już wiem, co to jest. Tak, to jest ob- do obsługi tego taśmociągu.
No i jednak tak się stało, że wszedłem tutaj. To już się tędy przejdę. Ale będę brudny. Nie będę się narażał. Nie będę się narażał na widok. Tutaj jeszcze wyżej mamy jakieś konstrukcje, które chcę zobaczyć. Obraz GoPro na pewno nie oddaje tego, jak tutaj jest. Zobaczcie, wow. To są te wszystkie rury. A i tutaj druga część takiego czegoś. Już wiem, gdzie to jest. Już wiem, gdzie, gdzie się znajduję. Gdzie się znajduję teraz. Czy stąd dam radę jakoś wyjść? Tak. Zobaczcie, jaki wielki silnik. Wow. Ale ciasno. Więc teraz muszę wejść na klatkę schodową, żeby, żeby wyjść dalej. Dobra, jestem. A. Dobra, blacha. Jestem piętro wyżej. Yy, to jest chyba gaśnica, nie, przepraszam, to jest butla. Butla z, z tlenem do spawania. O, tutaj jeszcze winda jest. Nie wiem, czy się otwiera, czy nie.
O, nie chce się otworzyć, moi do-, może i dobrze. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Wow. Tam mamy te rury. Tam hałasuje blacha, więc nie należy się jej obawiać. Tutaj natomiast mamy wyjście donikąd. Wyjście donikąd, ponieważ jest klatka schodowa, ale nie wiem, jak ona się tyczy budynku obok, czy jest odspawana, czy nie. Wszystko tam jest pokryte cementem. Wszystkie ściany, jak widzicie. W środku też naprawdę zalega masa tego cementu. Yy, nie wiem, czy pójdę na te silosy, zobaczymy. Tam u góry jeszcze jest jakiś komin od pieca. Nie wiem też, do czego piec tutaj miałby służyć. O wow. <laughs> Nie ma co przynudzać, chodźmy dalej. O wow. <laughs> Ale te wielkie, ale te wszystkie rury są wielkie. Tutaj też jakiś taki młyn się znajdował. Ciężko stwierdzić tak naprawdę. Co tutaj jest? Padła mi bateria w GoPro, dlatego dźwięk będzie teraz gorszy, ponieważ będzie z kamery. Muszę tą baterię wymienić. Znajduję się teraz piętro wyżej. Padło mi GoPro wcześniej, co widzieliście. Mm. Oj, po tym to nie, nie będę chodził. Pomieszczenie urządzeń instalacyjnych nawiewu. Chyba. Wejście wzbronione. Chyba nie dla mnie. Ojoj, troszkę tu ciemno. Lampa schowana, a nie będę jej wyciągać. Poświecę telefonem.
Jakieś takie mam. Zobaczcie. Jak pisało, urządzenie instalacji nawiewu. I to praktycznie nowe. Niezakurzone, niezdewastowane w żaden sposób. Wow. Chodźmy dalej. Co tutaj jest? I zobaczcie, ile tego tutaj jest. I pomyśleć, że to wszystko kiedyś prężnie działało. No, jestem w szoku naprawdę. Jak tutaj po pierwsze musiało być głośno. Jak tutaj musiało być głośno. Dobra, tam nie będę szedł, bo tam byłem. Ewentualnie pokuszę się jeszcze piętro wyżej, ale coś się zbiera na burzę, więc nie wiem, ile jeszcze tutaj pochodzę. Eee... Dobra, chodźmy piętro wyżej jeszcze zobaczyć, tak dosłownie szybko. Eee, widzę, że już to jest ostatnie piętro chyba tego. Ostatnie piętro zapowiada się bardzo ciekawie. Widzimy tutaj jakieś, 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 mm, po prostu nie jakieś, tylko końce tych rur. E, tutaj nic nie ma. Kolejne szafy rozdzielcze, silnik elektryczny. Wow. O, po tym nie będę chodził, bo nie wiem, co tam jest. Jednak to jeszcze nie jest ostatnie piętro, ponieważ nade mną jest jeszcze jedno. Dobra, co to jest? Jakieś takie drzwiczki, które nie wiem... A, one są w złą stronę. One są w złą stronę, chociaż... A nie, otwarły się. E... Tutaj jest jakiś taśmociąg. O, składzik, wow. <laughs> Ale składzik, ja nie mogę. Uprząż. E, jakieś tu dzwonek, telefon, maski przeciwpyłowe nawet. Takie prawie jak w Czarnobylu. I, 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 i chyba tyle. Kurczę, pierwszy raz widzę uprząż w takim miejscu. Dobra. Tutaj natomiast co mamy? Jakieś... A, tu jest cały już ten kompleks.
Szybko tak zobaczymy, jak to się prezentuje. Oho. Dobra, złażę. Znowu jakieś te elementy. A ja nawet nie jestem. Nawet właśnie, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Uff, a tam już jest oberwanie chmury. I piętro wyżej. Kurczę, jeszcze jest coś piętro wyżej, ale już nie będę szedł. I to dość dużo jest yy, u góry. Oho. Tych pięter jeszcze jest tam trochę. Nie. Po tym temu nie ufam, a tam coś jest. Temu podestowi nie ufam. Z uwagi na to, że mamy w dół ponad, ponad dwadzieścia metrów, jak nie więcej. No i w tym miejscu mógłbym już zakończyć dzisiejszą eksplorację, pożegnać się i powiedzieć do zobaczenia w kolejnym odcinku. No, gdyby nie fakt powrotu do tego miejsca dwa tygodnie później. Gdy przyjechałem tam dwa tygodnie później, zobaczyłem zupełnie inny obraz. Rozbiórka poszła tak do przodu, że był to ostatni gwizdek na zobaczenie cementowni w jako takim ładzie. Oba piece obrotowe, czyli te dwie wielkie rury, zostały obcięte i jeden z nich powędrował na złom, gdzie później najprawdopodobniej trafi do huty. Drugi fragment zaś się ostał i teraz możecie zobaczyć, z jak grubego materiału były one wykonane. Między wierszami dodam, że z uwagi na chaotyczność eksploracji jestem zmuszony dodać narrację do materiału z GoPro i zdjęć. Po minięciu pieców udałem się do miejsca, do którego chciałem już dotrzeć za pierwszym razem, no ale z uwagi na obecność ekipy wyburzeniowej nie dałem rady. Po przeciśnięciu się przez zalegające sterty gruzu natrafiłem na tlące się fragmenty okładziny tłumiącej drganie od silników, ponieważ metalowe fragmenty przy nich były cięte palnikiem. Z uwagi na panujący zapach wyszedłem, minąłem paleniska pieców obrotowych i powędrowałem na piętro wyżej, gdzie moim oczom ukazał się długo oczekiwany widok.
Szybkie fotki i lecimy dalej. Wyszedłem na górę po schodach, mijając część aparatury obsługującą przeróbkę cementu. Klatką schodową chciałem dostać się na dach, lecz drzwi na niego były zamknięte. No cóż. W mgnieniu oka postanawiam opuścić ten budynek i pokierować się do następnego, no czyli do tego wielkiego pionu z rurami i młynami, który eksplorowałem dwa tygodnie wcześniej i jakieś kilka minut temu. Jak zwykle wleciały zdjęcia, może tutaj nie będę już nic mówił, tylko je wam pokażę. Rzecz jasna, jeszcze więcej fotek z tego miejsca znajdziecie na moim Instagramie, link w opisie. Po drodze skorzystam jeszcze z kładki między budynkami, przy której skończyłem tamten fragment filmu. Przeszedłem nad ponad dwudziestometrową przepaścią i wszedłem nad pion silosu w budynku obok. Nic tam ciekawego nie zauważyłem, więc wracam. Udało mi się dotrzeć na ostatnie piętro i grzechem byłoby nie wyjść na dach. Upewniłem się, czy drabina jest stabilna, no i po prostu na niego wyszedłem, ale było warto, bo moim oczom ukazał się ten oto widok. Z uwagi na panujące warunki pozwoliłem sobie zrobić chwilowego resta.
Ale niestety długo to nie trwało, bo w aparacie zaczęła padać mi bateria, a miałem przy sobie wtedy tylko jedną, no a chciałem jeszcze zrobić kilka fotek. Więc skończyłem relaks, no i zacząłem schodzić. Będąc kilka pięter niżej, usłyszałem kroki na dole, więc delikatnie wychylam się za poręcz, no i widzę ochroniarza. Całe szczęście on nie widział mnie, więc obyło się bez komplikacji. Schodzę na dół i opuszczam teren. Eksploracja zakończyła się sukcesem. No niestety wielka szkoda, że to miejsce już nigdy nie będzie takie, jakie zapamiętałem, bo zostanie ono zrównane z ziemią. Mam szczerą nadzieję, że przez ten materiał przybliżyłem trochę to miejsce, no i może za jakiś czas pojadę tam zobaczyć, co z tego wszystkiego zostało. A tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie znacznie bardziej klaustrofobiczny niż ten, no i na który nie będziecie musieli tak długo czekać. Jeszcze raz przepraszam za tą przerwę. Do zobaczenia. Cześć!